Cześć, siemanko, dzień dobry moi drodzy. Wyjeżdżam sobie w tej chwili z zajezdni MPK Rzeszów przy ulicy Lubelskiej 54 w Rzeszowie. I co? Co my mamy dzisiaj w planach? Dzisiaj w planach, w ogóle to jest 1 listopada. A z czym się wiąże 1 listopada i dlaczego przegub wyjeżdża na miasto, mimo tego, że jest święto, a w Rzeszowie przeguby na święto, w święta nie wyjeżdżają na miasto? Otóż dlatego, ponieważ jest 1 listopada i jest święto Wszystkich Świętych. Przeguby wyjeżdżają na miasto, są linie cmentarne, są linie specjalne, więc są zadysponowane przeguby, żeby pasażerowie mogli się w takich autobusach pomieścić. W tym filmie przejazd techniczny, tak jak widzicie po tytule filmu, z zajezdni na ulicę Hetmańską, konkretnie na przystanek Hetmańska Stadion 07. Skąd początek swój ma linia o symbolu B. Hetmańska Stadion, Cienista Cmentarz. Linia specjalna, ale w tym filmie będzie tylko i wyłącznie przejazd techniczny, a same nagrania linii cmentarnej B z Cienistej i do Cienistej będą w dwóch osobnych filmach. Drugi rok pod rząd dostaję linię cmentarną. Właściwie to drugi dzień pod rząd drugi rok pod rząd zgłosiłem się na linię cmentarną na ochotnika, ponieważ jednak raz do roku tylko takie autobusy kursują. Przejazd na ulicę Hetmańską mogę wykonać w trojaki sposób. Mianowicie pojechać prosto do ulicy ulicą Lubelską do Alei Wyzwolenia, skręcić w prawo w Wyzwolenia, przejechać przez potem następnie Okulickiego, Witosa i Batalionów Chłopskich, skręcić potem Powstańców Warszawy, wjechać Powstańców Warszawy i skręcić w Hetmańską. Mogę pojechać przez miasto centralnie, czyli Cieplińskiego, Lisa, Kuli, Hetmańska i tam wykonać gdzieś zawrotkę, prawdopodobnie na Powstańców Warszawy.
I oraz trzecia droga, którą ja wybiorę, będzie to droga przez obwodnicę Rzeszowa. Czyli tutaj wjeżdżam w tej chwili na wiadukt imienia Tadeusza Mazowieckiego. Chyba Tadeusza, tak mi się wydaje. Potem przejadę przez żołnierzy pierwszej Armii Wojska Polskiego. Przejadę przez obwodnicę Armii Krajowej i z Armii Krajowej wjadę w Powstańców Warszawy i z Powstańców Warszawy skręcę w Hetmańską. Tak będzie chyba najlepiej, chociaż teraz zastanawiam się, czy dobrze robię, ponieważ jest godzina 8:56. Ruch wokół cmentarza może się już zwiększać. Ale całe szczęście wyjechałem sobie z bazy tak na około 5 minut przed planowanym rozpoczęciem. Raczej wydaje mi się, że o tej godzinie jeszcze korków nie powinno być nie wiadomo ile. Ale lepiej dmuchać na zimne, jak się to mówi. Ja włączyłem sobie aktualnie piec centralnego ogrzewania Webasto. Przynajmniej na te 5 minut, żeby mi się tutaj troszkę powietrze zagrzało, żeby to szybciej zeszło, aniżeli z samego silnika. Bo temperatura na zewnątrz to jest tylko i aż 9 stopni. I tak nas temperatury i pogoda w tym roku, w roku 2023 strasznie rozpieszcza pod kątem temperatur i ogólnej pogody. Noc przed 1 listopada padał deszcz, to taki mocny deszcz. Jeszcze widać mokry asfalt. Zresztą teraz już nawet coś tam z nieba delikatnie kropi, bo widzę delikatnie zaciapaną szybę czołową. Ale delikatnie słonko, jak zresztą widzicie w kadrze, delikatnie gdzieś tam słonko się przez chmurki przebija. Nieśmiało, bo nieśmiało. Z prognoz, które gdzieś tam były, to ma dzisiaj ponoć wytrzymać pogoda pod kątem braku deszczu. Czy wytrzyma, to się okaże.
I tutaj mam usprawiedliwienie co do niewzięcia drugiej pomocniczej kamery. Nie będzie ujęć z drugiej kamery. Dlaczego? Dlatego, ponieważ niestety no, pogoda jest jaka jest. Pogoda jest niepewna. Jakbym wiedział, że będzie pełne słonko, to wtedy bym taką kamerę wziął. W chwili obecnej nie będę ryzykował zalaniem kamerki, mimo tego, że gdzieś tam ona ma jakiś niby certyfikat wodoszczelności, ale te uszczelki z biegiem kilku lat, bo kamera nie jest nowa, mogły się gdzieś tam sparcieć, mogły się osłabić i ta woda będzie się wtedy przedostawać. Więc wolałem tej kamerki nie brać. Wystarczy wam niestety, musi wam wystarczyć niestety nagranie tylko z jednej kamery, z telefonu, który aktualnie obrazek widzicie. No, ja już jestem na ulicy Żołnierzy Pierwszej Armii Wojska Polskiego. Zaraz będę wjeżdżał na skrzyżowanie z Konfederatów Barskich. Właściwie to... O, ja cię kręcę. Nienawidzę tego. Nienawidzę sygnalizacji w Rzeszowie. Po prostu nienawidzę. Ona tak nie współgra z komunikacją miejską, że to jest hit. Autobus, na pokładzie którego siedzę, jest to oczywiście krążownik, czyli Solaris Urbino 18, wersja przedliftowa, czwarta generacja, o numerze taborowym 774, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. No, następne skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną to będzie skrzyżowanie, na którym już może być wzmożony ruch związany właśnie z odwiedzinami cmentarza, ponieważ <clears throat> na najbliższym skrzyżowaniu skręca się w ulicę chyba Bałtycką albo Morgową. Nigdy nie pamiętam, która jest która. I tamta ulica, tutaj jak się skręca w lewo na następnych światłach, można dojechać do tylnej bramy cmentarza komunalnego Wilkowyja w Rzeszowie. Rondo Pobitno to już jest inna historia, bo rondo Pobitno to jest to tutaj ruchem będzie sterować policja. Tak samo jak na skrzyżowaniu Lwowskiej z Dzienistą, gdzie oglądniecie na pewno na nagraniach z przejazdów, jak tam będzie wyglądało właśnie sterowaniem ruchem. Już nie wiem, możecie to prawdopodobnie zaobserwować. Mamy tutaj radiowóz policji. Zamknięte przejazdy na wprost, w drugą stronę, właśnie z kierunku Konfederatów Barskich w kierunku cmentarza. Jest tylko ruch tutaj w obrębie żołnierzy pierwszej Armii Wojska Polskiego na wprost.
Mam jeszcze 8 minut według tutaj tego, co mam na sterowniku, 8 minut do startu. Znaczy 8 minut względem czasu, względem odcinka drogi, na którym się znajduję. Patrzcie na to parkowanie. No, czy to jest poważne? Gdzie jest policja, gdy jej trzeba? No niestety nie jestem w stanie zmieścić się na prawym pasie, dzięki czemu muszę jechać albo lewym pasem, albo okrakiem. Ale pojadę tutaj lewym pasem. W sumie zakazu tutaj żadnego nie ma, a w myśl zasady, co nie jest zabronione, jest dozwolone. Na razie ruch jeszcze jest, można powiedzieć, znikomy. Na rondzie Pobitno jest godzina 8, 9:02 już. Więc tego ruchu jeszcze nie ma zbyt dużo. Ale to z biegiem czasu ludzie będą wstawać, później po obiadku, obiadek sobie ludzie zjedzą i się zacznie. Ja już jestem na ulicy Armii Krajowej. Co ja wam mogę powiedzieć jeszcze? Zgłasza mi tutaj sterownik problem z kasownikiem pierwszym. Mianowicie zablokowana szczelina w kasowniku. Ale ja po prostu zrobię reset, szybki reset systemu i spróbuję może uruchomić ten kasownik ponownie, żeby może uda się odblokować szczelinę. Chociaż nie wiem, czy jak jest włączony silnik i włączony zapłon, to czasami prąd nie podtrzymuje zasilania kasowniki nie podtrzymują zasilania z pracy silnika, może i tak być. Więc to, co ja teraz zrobiłem, może nie pomóc. Ale umówmy się, że wjadę na przystanek Hetmańska Stadion i tam będę wtedy wyłączę silnik i zresetuję wszystkie kasowniki.
Jednak coś tam powiem wam, że ten deszcz zaczyna w takim znacznym stopniu ciapać z nieba, co będzie skutecznie zniechęcało wszystkich do odwiedzania grobów bliskich. Aczkolwiek na weekend przed Świętem Wszystkich Świętych, a mamy dzisiaj środę, sobota, niedziela była bardzo słoneczna i dosyć ciepła, więc wtedy już można było zauważyć wzmożony ruch wokół cmentarzy. Więc kto miał załatwić sprawy z bliskimi na grobach, to pozałatwiał sobie właśnie w sobotę lub w niedzielę. Mamy skrzyżowanie z ulicą Krzyżanowskiego. Odcinki znane m.in. z linii numer 6, z linii numer 36. Skrzypią wycieraczki pod sam koniec procesu wycierania szyby, ze względu na to, że tego deszczu nie ma na tyle dużo, żeby wycieraczki mogły całkowicie namoknąć. I powolutku turlam się do skrzyżowania z Aleją Tadeusza Rejtana oraz Aleją Generała Sikorskiego. Ja schylam się w tej chwili po brygadówkę. 9:16 mam kurs, pierwszy kurs z ulicy Hetmańskiej. To jeszcze na tym późnym żółtym zdążyłem przejechać. No i jestem już na Alei Powstańców Warszawy.
Dobiega powoli końca podróż przejazdem technicznym. Dojeżdżam sobie do skrzyżowania z ulicą Podwisłocze oraz ulicą Kwiatkowskiego, ale zanim przejadę przez skrzyżowanie, to oczywiście czerwony sygnał świetlny. Tam w oddali już być może widać na nagraniu jeden z Jupiterów Stadionu Miejskiego Stal w Rzeszowie, przy którym to mieści się już przystanek początkowy dla linii specjalnej B do cmentarza przy ulicy Cienistej. Mamy zielone. Ruszamy. Za moment będę przejeżdżał przez zaporę rzeszowską, inaczej zwaną Mostem Karpackim na rzece Wisłok. Most Karpacki, który jednocześnie, tak jak już powiedziałem, pełni rolę zapory wodnej. Skręcam sobie w tej chwili w prawo w ulicę Hetmańską. I kończę ten przejazd techniczny.